Hej, witajcie. W tym filmiku podam wszystkie sześć rozwiązań tego równania, łącznie z liczbami zespolonymi. Rozwiązujemy ten, to w ten sposób, że zauważamy, że mamy tutaj w tym miejscu x do trzeciej, a w tym miejscu x do trzeciej do kwadratu. Możemy to potraktować jak równanie kwadratowe, używając na przykład zmiennej t. Zobaczcie, jak ładnie to teraz wygląda. Możecie to zrobić deltą albo faktoryzacją. Ja sobie to sfaktoryzuję. Mam x do trzeciej i teraz tak. Szukam iloczynu trzydziestki. pięć razy sześć to jest trzydzieści. pięć plus sześć to jedenaście. Nietrafione. Minus pięć razy minus sześć. Po dodaniu daje minus jedenaście. Jak najbardziej trafione. Możemy sobie to wtedy zapisać w ten sposób. W związku z tym, że mamy po prawej stronie zero, możemy każdy z tych e, czynników zapisać jako e, równy zero. Czyli zaczynamy x do trzeciej minus pięć równa się zero. Teraz możemy sobie rozpisać ten wzór e, ze wzoru na e, różnicę sześcianów. Zaczynajmy. X minus pierwiastek trzeciego stopnia z pięciu, a w nawiasie x kwadrat plus pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu pięciu x plus, cofnijmy to, plus pierwiastek trzeciego stopnia pięciu x plus pierwiastek trzeciego stopnia dwudziestu pięciu. Jeżeli policzymy tutaj deltę, to na pewno jest ujemna i nie ma tutaj w tym nawiasie rozwiązań rzeczywistych. Tutaj będą zespolone. Stąd możemy sobie wypisać pierwsze miejsce zerowe. Jest to miejsce zerowe rzeczywiste. Wręcz można by rzec za darmożkę. Tutaj będziemy mieć więcej roboty. Zacznijmy wyliczać to, e, tą, tę deltę. Jedziemy. Delta równa się to do kwadratu, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu pięciu i teraz minus cztery t pierwiastki dwudziestu pięciu równa się minus trzy pierwiastki trzeciego stopnia dwudziestu pięciu. Żeby to jakoś wyglądało, to chyba wrzucę tę trójkę tutaj pod pierwiastek. Tak, tak, tak zrobimy. Um, potrzebuję pomnożyć dwadzieścia siedem razy dwadzieścia pięć, sześćset siedemdziesiąt pięć. I to jest pierwiastek z e, trzeciego stopnia minus sześćset siedemdziesiąt pięć. Mam rację? E, trzy, dwadzieścia siedem. Tak, zgadza się. Czyli taką mamy deltę. No, niestety. Zatem możemy zacząć liczyć kolejne miejsca zerowe. X, to jeżeli to było pierwsze, to to będzie drugie i trzecie miejsce zerowe. Równa się minus pierwiastek trzeciego stopnia pięć plus minus pierwiastek minus pierwiastka trzeciego stopnia sześćset siedemdziesiąt pięć dzielone przez dwa równa się. I teraz tak, mamy tutaj z przodu do przepisania trzeciego stopnia pięć plus minus i tutaj pod pierwiastkiem mamy minus jeden, tak? Minus jeden takich pierwiastków, czyli i i pierwiastków szóstego stopnia sześćset siedemdziesiąt pięć podzielone na dwa. Czyli mamy tak, jedno miejsce zerowe, drugie, trzecie, plus minus i pierwiastków szóstego stopnia z sześćset siedemdziesiąt pięć. Przejdźmy do kolejnego równania. Tam było x minus trzy, e, przepraszam, x do trzeciej minus sześć. Zatem będzie to wyglądać bardzo podobnie jak tutaj, tylko znów będziemy mieć do policzenia deltę. Zapiszmy szybciutko. Kwadrat plus pierwiastek trzeciego stopnia sześć plus pierwiastek trzeciego stopnia trzydziestu sześciu równa się zero. Pierwsze miejsce zerowe mamy za darmożkę, wyciągamy sobie stąd z nawiasu. Nie trzeba tu za dużo liczyć. Tutaj natomiast liczymy deltę. Podobnie jak poprzednio, to jest minus trzy pierwiastki trzeciego stopnia z trzydziestu sześciu równa się minus pierwiastek trzeciego stopnia. Znów użyję kalkulatora. dwadzieścia siedem razy trzydzieści sześć, dziewięćset siedemdziesiąt.
dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Zatem piąte i szóste miejsce zerowe równa się minus pierwiastek trzeciego stopnia z sześciu plus minus i pierwiastków szóstego stopnia z dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Nie liczę już tego, tylko korzystam z poprzedniego, z poprzednich wyliczeń i poprzednich zależności. Nie zastanawiam się nad tym za bardzo. Dzielę na dwa. Mamy bardzo podobne liczby, po prostu nam się czynniki zmieniły. Zatem to jest, to są wszystkie sześć wyników, sześć miejsc zerowych tej oto funkcji. No, wyglądała dość niepozornie, a doprowadziła nas aż do sześciu wyników, w tym czterech zespolonych. Dzięki za oglądanie.